Potykałam się o nie w korytarzu, odklejałam od drewnianych mebli. Strząsałam z ręcznika i wyławiałam z herbaty. Łzy mojej mamy rozprzestrzeniły się po całym mieszkaniu. Znajdowałam je w portfelu i pudełkach po lodach zamiast koperku. Mama z przyzwyczajenia zaczęła gotować łzy na obiad, a my nie zauważyłyśmy, że to już nie ogórkowa. Przecież wciąż była słona. Łzy zaczęły zastępować przedmioty. Mama ubierała się we łzy, myła nimi zęby i suszyła włosy. Gdy zaczęły pokrywać całą podłogę, mama biegała ze łzawym mopem. Któregoś dnia zastałam mamę pływającą żabką w naszym mieszkaniu. Miała uśmiech na twarzy. Wyglądała jak ten bobas z Nevermind Nirwany. Nasze mieszkanie przerodziło się w basen całodobowy, sąsiedzi zaczęli się przyłączać, woda zaczęła uderzać im do głowy, musiałyśmy ich wyprosić. Moja mama pływa żabką w swoich łzach. Wiem, że któregoś dnia mama zacznie się topić, a jej łzy będą wylewać się przez okno. Rzucę jej wtedy słowem ratunkowym. Nic więcej nie mogę zrobić. Taplam się w słowach i czekam, aż naprawią ten cholerny odpływ.